Na Marusia Mostowiaka sobie zrobimy. Dobry wieczór, moi drodzy, ja naczelny Marek Mostowiak polskiego internetu. Jezus Maria, ale to dziwnie brzmi. Postanowiłem na waszą prośbę, tylko i wyłącznie na waszą prośbę, nie moją prośbę, bo to nie jest tak, że ja zarządzam tym kanałem. Postanowiłem zorganizować serię. Jaką serię? O co chodzi? Dlaczego znajdujemy się tutaj? To mi dodaje uroku osobistego. To dodaje mi powagi. A laptop jest po to, byśmy się mogli pośmiać. To znaczy nie pośmiać. Obnażyć cały polski internet. Więcej edukacji, więcej nauki. Nie. Po prostu będziemy się przypierdzielać do tych youtuberów, bo oni są źli, niedobrzy, za dużo zarabiają, po prostu są źli, niedobrzy. Denerwujesz mnie! Filantrop, poeta, filozof, lifehacker. Norbert G. Borodo. Słuchajcie, ta seria powstała tylko i wyłącznie po to, aby wam coś pokazać. Plus sto stopni Celsjusza. Na dobrą sprawę to jest taki malutki szczegół, którego się czepiam. Patrzcie, co mam. Ja się chyba nałysowałem. sto stopni Celsjusza jest to temperatura, w którym woda zamienia się w parę wodną. To znaczy, jeżeli mamy coś takiego, że mamy wodę, to ona musi się podgrzać do temperatury stu stopni i dopiero wtedy, kiedy cała woda zamieni się w parę wodną, para wodna może się zwiększ- może zwiększać swoją temperaturę, ale to też zależy od ciśnienia. Czego ty tutaj na miniaturce nie uwzględniłeś? Jestem czepialski. Będę czepialski w tej serii.
Kanał disstream znany jest też z niecodziennego i destruktywnego wykorzystywania sprzętów A G D, mikrofalówki, blendera czy też frytkownicy. Ale dziś mamy tu coś, czego ten kanał jeszcze nie widział, mianowicie przezroczysty czajnik, do którego włożymy dziś różne dziwne rzeczy. I dokładnie zobaczymy, co się z nimi dzieje, gdy się gotują w ogromnej temperaturze. To pozostaje oczywiście tylko i wyłącznie w waszych rękach, więc jeżeli chcecie pomóc mi zdobyć milion subskrypcji, może nawet jeszcze w tym roku, to zostawcie suba wraz z dzwoneczkiem, dokładnie tak jak widzicie na moim palcu. Dzięki temu będzie
Ja, ja się zastanawiam, czy takie krzyczenie, że zostawcie suba wraz z dzwoneczkiem, czy to pomaga? Pomaga? Subskrybuj, pomóż mi dobić dziesięć tysięcy. Ja się właśnie dla ciebie staram.
nowy rok akademicki, a co za tym idzie, mamy wielu nowych studentów
Cześć, jestem nowym studentem fizyki.
i jako pierwszą rzecz mamy taki trochę studencki mit, bo legenda głosi, że w czajniku da się zagotować parówki.
Da się.
Przemo, ty jesteś studentem. Tak. Gotowałeś w czajniku parówki?
Gotowałem.
Nie. I widzicie? Wielu studentów nie gotowało parówek, szczególnie pierwszoroczniaków, więc sprawdzimy, czy ten mit będzie potwierdzony, czy obalony. Y, żeby nie było, parówki też kupiłem studenckie, czyli najtańsze, jakie były w sklepie. Ej, ale w folijce czy bez folijek? Nie wiem. To może z jednej zdejmij.
W folice będzie bezpieczniej.
No, rzeczywiście, super, hiper, chyba ultra.
Jakbym był studentem, jarałbym się. Co więcej, zostawiłbym łapkę w górę, a w komentarzu napisałbym: jestem studentem.
Ta. No.
Dzięki, Norbi.
Jestem studentem Norbi, dziękuję za wspaniałą L A J F H A K I, która otrzymała moje życie, teraz jestem człowiekiem sukcesu, mogę zaufać. Dziękujemy za pomysł z K I E L B A S A M I. U T W O R Z A M Y firmę tworzącą czajniki do gotowania kiełbas i minionów, które W Y D A N E na piękny grecki do greckiej z greckim z rodzicami, D.
Okej, świecą.
Ile?
Poproszę kolor czerwony i timelapsik. W ogóle możesz zmieniać kolory czasem w trakcie. Poka teraz zielony. Zielony spoko wygląda. Jak na razie działają, ale jeszcze nie osiągnęliśmy temperatury maksymalnej. Woda zaczyna się powoli gotować, a ledy jak na razie wytrzymują. Co zabawne, to są naprawdę tanie chińskie ledy za jakieś trzydzieści złotych pięciometrowe.
W, bo w ogóle wy wiecie, na jakiej zasadzie działa czajnik, mam nadzieję. Bo mam nadzieję, że Norbert wytłumaczył wam, jak działa czajnik elektryczny. Tak, żebyście widzieli. Czajnik elektryczny ma tutaj, to jest taki plastik i tutaj ma grzałkę. Ta grzałka to jest kawałek metalu, który jest podłączony do prądu. Zamienia się energia elektryczna w energię cieplną. Działa to wszystko na zjawisku konwekcji. Na jakim zjawisku konwekcji? Tutaj woda, która jest w okolicach grzałki, ona się podgrzewa. Ona się zaczyna robić ciepła. Cieplejsza woda zaczyna lecieć do góry i zaczyna wypychać, zaczyna się zamieniać z tą wodą zimniejszą. Powoduje to to, że ta woda zimna idzie do dołu i ona się ogrzewa. Jeżeli ta woda zimna znowu się ogrzeje się do fajnej temperatury, leci do góry. Jeżeli wypychając znowu zimną wodę, zimna woda znowu i tak w kółko, i tak w kółko, dopóki nie wyrówna się temperatura wody całkowita. Jeżeli temperatura się wyrówna i osiągnie sto stopni, woda zaczyna wrzeć i zamienia się w swój stan skupienia z ciekłego na gazowy. I właśnie z tym mam problem największy, bo ludzie, którzy mają spore zasięgi, tak na przykład jak te czterdzieści cztery tysiące łapek w górę, to one się nie wzięły znikąd. Jakoś wybitnie nie chcą tłumaczyć albo nie mają wiedzy, by wytłumaczyć to, dlaczego takie coś się dzieje. He, halo, gdybym ja miał zorganizować coś takiego, to w sumie od razu bym to wytłumaczył. Od razu bym takie coś zrobił. W sumie dziesięć łapeczek w górę, organizujemy najlepsze lifehacki wraz z Szymonem. To będzie upodlenie człowieka. Pomyślcie, jak ja się dla was poświęcam.
Co mogę powiedzieć, moi drodzy? Wygląda na to, że chińskie ledy przetrwały starcie z wrzącą wodą i siedzą tu już naprawdę od dłuższej chwili. Jak widzicie, dalej działają. Gdzieś tam przy czerwonym się coś
Generalnie powiem wam, o co chodzi z tymi ledami. Słuchajcie, mamy coś takiego jak oporność. Oporność jakiegoś różnego, różnego czegoś, załóżmy oporność jakiejś substancji, tu, oporność przez czegoś, przez co przepływa prąd. I ona jest, pospolity wzór, który mieliście gdzieś tam pewnie w szkole albo macie w szkole, to jest U przez I, co nie? Ale Ale są też e, tak zwane mm, inne wzory na tą oporność, które właśnie odnoszą się do temperatury, do temperatury, jaka panuje. Jest to wzór R, R zero, oporność początkowa, jeden plus alfa T minus T zero. Musiałem sobie aż spojrzeć na to, co tam się dzieje. E, R, rezystancja w temperaturze dwudziestu stopni, czyli opór w temperaturze zero stopni, współczynnik temperaturowy zależny od substancji, no a to jest różnica temperatur. Temperatur, temperatura podstawowa, czyli tam załóżmy dwadzieścia stopni, czyli dwieście dziewięćdziesiąt trzy kelwiny, temperatura, którą mamy. No i z tego widać, że jeżeli mamy mniejszą temperaturę, to mamy mniejszy, mniejszy opór, im większa temperatura, tym większy opór. Ale tak się nie dzieje we wszystkim. No i zazwyczaj jest tak, że dla półprzewodników jest na odwrót. Mówimy tutaj o jakichś takich zwykłych substancjach, jakichś metalach. Większa, większa oporność, większa temperatura. Ale dla takich półprzewodników jest na odwrót. Dodatkowo, dodatkową kwestią jest to, że mamy na przykład coś takiego jak rozszerzalność temperaturowa. Nie wiem, czy mieliście w siódmych klasach, jak mam ze swoimi uczniami, to oni bardzo często mają to doświadczenie. Mamy coś takiego, że mam taki pierścień. On się chyba pierścień Herona nazywa. Aż muszę sobie sprawdzić. Pierścień Herona? Pierścień Gravesanda. Boże, Boże. To, co tutaj mamy, to się nazywa tak zwanym pierścieniem Gravesanda. I słuchajcie, to polega między innymi na tym, że mamy kuleczkę. Tutaj jakąś kulkę o temperaturze załóżmy dwudziestu stopni, to ona sobie przeleci przez ten pierścień, nic jej się nie stanie. Ale jeżeli tą samą kuleczkę przez ten sam pierścień przepuścimy, ale ją podgrzejemy do temperatury znacznej, czyli kilkuset stopni, to, to, to ta kulka, ona zostanie w tym pierścieniu. I tutaj dorzućmy sobie czterysta stopni Celsjusza. Dlaczego takie coś się dzieje? Ponieważ jest taki specjalny współczynnik rozszerzalności cieplnej i jest to związane z tym, że cząstki też, im wyższa temperatura, tym cząstki szybciej drgają, mają większą temperaturę, większą skłonność do jakiegokolwiek działania. I jak to się objawia? O, jeżeli mamy jakieś, załóżmy, druciki, co nie? To im większą mamy temperaturę tych drucików, tym one będą dłuższe, bo możemy je łatwiej sobie wyciągać, rozciągać. To między innymi dlatego, jeżeli podgrzejemy jakiś, jakiś pręcik, to możemy go wyginać, możemy e, być... Zbroja, w zbrojeniach to się bardzo często używa.
Dlatego, że woda wrze w około stu stopniach, a ta puszka ma nieco ponad zero stopni, może gdzieś tak do pięciu. W każdym razie sprawdźmy po prostu, co się stanie.
No, zero przecinek pięć stopni to jest to samo.
Trzy, dwa, jeden.
Jak na razie nic. Dajemy temu do minuty czasu, no bo wtedy już jak nic się nie stanie, to będzie oznaczało, że kola się po prostu zagrzała. Wow! O cholera, ale trysło wrzątkiem wszędzie dookoła i nasza pucha wystrzeliła. O!
O nie! Tragedia! Dramat!
O cholera! O cholera! O, o mój... Trzeciego
O nie! Tragedia, dramat.
się nie spodziewałem!
No nie!
Co tu się właśnie wydarzyło? Za to
Śpieszę z odpowiedzią. A to, co się tutaj teraz wydarzyło, to klasyczny przypadek a, równania. Ró- możemy to podciągnąć pod równanie stanu gazu doskonałego. W sumie. Jest takie pewne równanie, że P jeden, V jeden, T jeden jest równe P dwa, V dwa, T dwa. Z czego wynikają te dwa równania? Obydwa do siebie równoważne? Z równania tak zwanego Clapeyrona, gdzie P V jest równe N R T. Delta T czy T? Kurka wodna, aż muszę sprawdzić. Jeżeli podzielimy obustronnie przez T, dostajemy to, a N razy R musi być zawsze stałe. Mm. To jest tak zwanym równaniem stanu gazu doskonałego. To, to może w pewnym specyficznym przypadku. Chodzi o to, że jeżeli ciśnienie, ciśnie, temperaturę zwiększymy, to musimy zwiększyć również ciśnienie. Jeżeli temperaturę powiększymy do temperatury T dwa, musi się ciśnienie zwiększyć albo objętość. No, w każdym bądź razie wszystko musi się zwiększyć, co nie? Więc jeżeli wzrosła temperatura, a puszka w naturalny sposób nie mogła zwiększyć swojej objętości, to naturalnie zwiększało się ciśnienie. Ciśnienie zwiększało się do tego momentu, aż nie osiągnęło masy krytycznej i nie rozerwało puszki. Dziękuję, dobranoc, możemy się rozejść.
lifehaki dla dziewczyn, ale prawdopodobnie najgorsze lifehacki, jakie widzieliście kiedykolwiek. Ale spokojnie, nie musicie się o mnie martwić, na szczęście nie będę ich testował na sobie, bo jest z nami dzielna ochotniczka, Madlencia.
Wow! Super.
Jak widzicie, Madzia ma na sobie prześliczny daszek z kleju, który robiliśmy w poprzednim odcinku.
Z jednej strony to jest fajne, ale z drugiej strony tak człowiek czuje, że to jest takie Do, dorzućmy trochę family friendly. Bądźmy bardziej family friendly, bo <laughs> trzeba płacić osobom. <laughs>
Wszystkie kobiety są piękne, bez wyjątku, ale jeszcze piękniejsze w szpilkach, którymi dość łatwo poruszać się
Ale moja, moja, moja jest najładniejsza. Chociaż jej kurwa nie ma. Ej, zróbmy taką akcję. Hashtag łapka i wybranka. Słuchajcie, zróbmy takie coś. Jeżeli jesteś facetem bądź dziewczyną, jeżeli otagujesz mnie na Instagramie z postem łapka i wybranka, czyli swoim postem, gdzie robisz coś spontanicznego, coś dzikiego, coś niesamowitego, kreatywnego, po prostu wow, co porwie mnie i moją dzielną administrację mojego fanpage'a. Damy ci stówę oraz możliwość wyskoczenia na jakiś clubbing, plażing, splashing, restaurating. Ja stawiam. Nieważne, czy z drugiego końca Polski, czy z pierwszego końca Polski. Ważne, że coś się będzie działo. A kto wybierze zwycięzców konkursu? Wy. Otóż na moim Instagramie później będziecie decydować, bo będę wstawiał te wszystkie posty konkursowe, więc RODO i tak dalej, i tak dalej, no niestety. Czuję się jak, czuję się jak ten. E, Jaruś z chłopaków do wzięcia.
ale zdecydowanie trudniej, na przykład po trawie. Madziu, spróbujesz przejść kawałek?
Bo wiecie, mama w szpilkach nie umie lecieć.
Cóż za kłopotliwa sytuacja dla mnie. Jak ja teraz dojdę na piknik?
<laughs> Bo jest, bo, bo, bo... <laughs> Bo to nie jest coś takiego, że jeżeli macie obcas, co nie, to on, to to działa wszystko na zasadzie ciśnienia. Jeż, to wasz ciężar, bo ciśnienie, nie istnieje coś takiego jak ciśnienie, że P równa się F przez S, że to jest siła przez pole powierzchni i jeżeli wy zakładacie obcasy, to zmniejszacie to pole powierzchni tego swojego obcasika. E, pole powierzchni, na której staje wasz ciężar, jest mniejsze, przez to wy się kopiecie. To nie jest tak, to jest po prostu dlatego, że baby są głupie. Łapka i wybranka. To może być twój dzień.
Odmienione, dobrze?
Ta, ta, super.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Dziękuję. A teraz idź. Idź, Madziu.
Ale super, bo to nie jest tak, że, się, że zwiększyliśmy jakby powierzchnię tego obcasa i, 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 i ciśnienie zmniejszyliśmy. To, to, to jest magia. Norbert, ja chcę być ekspertem na twoim odcinku. Challenge me. I'm challenging you. Hashtag łapka i wybranka. I jedziemy z tym. Norbert.
You can! No nie, chodzi generalnie o to, że jeżeli, jeżeli mamy takie podeszwy, mamy takie podkładki, to generalnie zwiększamy pole powierzchni. A jeżeli zwiększymy pole powierzchni, to zmniejszamy ciśnienie. A jeżeli zmniejszymy ciśnienie, nie będziemy się kopać, to o to chodzi. A. O Jezus Maria. Wyglądam jak taki jakiś typowy dziadek. To przestało działać! Wiecie, jaki jest najgorszy, najgorszy aspekt tych lifehacków? To, że one nie niosą ze sobą żadnego aspektu edukacyjnego i taki przykładowy dzieciak, który to ogląda, wiadomo, to, to jest jakaś pewna forma popularyzacji nauki, ale popularyzacji nauki, która nie jest jakby uzasadniona przynajmniej w jakimkolwiek najmniejszym stopniu, tylko jest takie coś na zasadzie wow, serio takie coś się dzieje, to jest super, niesamowite, wow, ale dlaczego to, to, to zostawiamy jakby na boczny tor? Nie jesteśmy jakby ten, my jesteśmy od tego, żeby zarabiać. I, i ci obecni ludzie, którzy siedzą niby w tych ciekawostkach, super, hiper albo w robieniu lifehacków, moim zdaniem właśnie takim typem człowieka są, to znaczy e, dowiemy się tylko tyle, ile będzie potrzeba, a, a później wywalone w to wszystko i, i, i jeżeli to ma być jakakolwiek reklama tego, żeby promować naukę, to wolałbym, żeby nauka nie miała promocji żadnej. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak w moim zdaniem wygląda promocja nauki, zapraszam do poprzednich materiałów. Subskrybujcie i łapka i wybranka nadal działa. Cześć.